Cześć, jestem Maciej Jaworski, a niektórzy z Was mogą mnie kojarzyć jako Pereza z kanału Szafirowe Szkiełko. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie tutaj na kanale firmy Atlantic. Tak, i dzisiaj kolejna nowość. Tak, kolejna nowość, a konkretnie mówiąc Atlantic Worldmaster Original Heritage. Zegarek retro. Z takim właśnie, naprawdę jak się na niego patrzy, to od razu pierwsze co do głowy przychodzi to właśnie retro. Może ja nie będę teraz za dużo gadał, ponieważ zaraz Wam go przedstawię, także no może od razu przejdźmy do zegarka. Atlantic Worldmaster Original Heritage. Tak on się prezentuje. To jest wersja z tarczą czarną. Tu mam jeszcze tarczę zieloną i niebieską. Wszystko będę Wam raczej pokazywał na tej czarnej, ponieważ no, lepiej się to pokazuje właśnie na tym akurat konkretnym zegarku. Tutaj Wam na chwilę pokażę, żebyście widzieli, jak się prezentuje właśnie tarcza zielona. Postaram się jeszcze wrzucić jakieś przebitki tej tarczy, żeby można było zobaczyć bardziej z bliska. I tarcza niebieska. Tarcza niebieska, jak Wam pokażę tak centralnie do kamery, to jest właśnie taki po prostu niebieski. Ale ten zegarek w tej wersji kolorystycznej, jak tylko złapie trochę światła, to ten antyrefleks, który jest umieszczony na szkle, powoduje, że ten niebieski łagodnieje, tak jakby robi się taki jaśniejszy niebieski się z tego robi i ten zegarek troszkę tak nabiera pogody, powiedzmy. Dobra, to teraz przejdźmy do wersji czarnej. Wydaje mi się, że na tej wersji najlepiej mi się pokazuje tutaj, co ten zegarek posiada. No to zacznijmy od samego początku, czyli od szkła. Szkło jest szafirowe z delikatnym wypukleniem. Ogólnie to szkło jeszcze posiada soczewkę, w sensie to jest soczewkowe szkło szafirowe. Dzięki właśnie tej soczewkowatości mamy to wypuklenie na tym szkle, ale też mamy takie lekkie załamanie pod pewnym kątem. Tak jak pewnie widzicie, tutaj pojawia się takie załamanie. O tyle fajnie, że to już jest w takim momencie, że i tak byśmy tak średnio odczytywali tę godzinę z tego zegarka pod takim kątem, ale coś takiego jest, także żebyście mieli to z tyłu głowy. Tak, a co chciałem powiedzieć a propos kopułki tego szkła, ponieważ to jest bardzo fajna kwestia. Otóż, jak zwrócicie uwagę, tutaj dookoła szkła znajduje się luneta i ta luneta jest pod takim pewnym kątem, które powoduje, że to delikatne wyoblenie tego szkła Wizualnie, jak ja trzymam, nie wiem, czy wy to teraz będziecie widzieć, ale jak ja to trzymam ten zegarek w rękach, to on sprawia wrażenie właśnie, jakby był taki cały zaokrąglony. Bardzo ciekawe i przyjemne, że tak powiem. Tak, a oprócz tego właśnie jest ten taki vintage'owy, można powiedzieć, posmak. Dobrze, co jest pod szkłem? Pod szkłem mamy bardzo czytelne wskazówki. Są to długie i odrobinę spiczaste, można powiedzieć, wskazówki, które bardzo, bardzo dobrze wskazują godzinę. Otóż wskazówka minutowa sięga prawie że do samego końca tarczy, a przynajmniej do takiego momentu, gdzie możemy elegancko wskazać, który indeks minutowy ta wskazówka wskazuje. Wskazówka godzinowa również nie należy do najkrótszych, ponieważ jest w stanie wskazać tutaj ten indeks godzinowy. Nie mamy sekundnika razem z tymi wskazówkami. Sekundnik jest wyodrębniony w tak zwanej małej sekundzie, czyli subtarcza nad godziną szóstą, która się znajduje, to jest właśnie subtarcza sekundnika. No i znajduje się na niej taka właśnie malutka wskazówka sekundnika z taką okrągłą przeciwwagą. Dobrze, co mamy dalej? Dalej mamy właśnie indeksy. Indeksy, jak nagrywam ten materiał już któryś raz z kolei, to za każdym razem, przynajmniej przez pierwsze 5 podejść, które robiłem, mówiłem, że indeksy są nakładane. Otóż one nie są nakładane, one są namalowane, ale jest umieszczone w nich tyle tej masy luminescencyjnej, że one są grube. Ja lubię, jak jest coś takiego zrobione. Otóż nie lubię, jak są indeksy całkowicie na płasko, na równi z tarczą, ponieważ to zabiera zegarkowi. A tutaj właśnie dzięki temu, że tej masy użyto tyle, to one są odstające, one nadają odrobinę głębi. Jeszcze właśnie przy tym szkle, przy tym wszystkim bardzo się to ładnie prezentuje. One mają, tak można powiedzieć, akurat wysokości. Pod godziną 12 mamy logo Atlantika z tą taką fajną, charakterystyczną czcionką. Nad godziną 6, jak wspomniałem, właśnie jest subtarcza sekundnika z napisem Heritage nad subtarczą i Automatic pod subtarczą. I jeszcze na samym dole tarczy mamy informację Swiss Made. No i przejdźmy do samej tarczy, ponieważ to jest dosyć istotne tutaj, czego właśnie nie wiem do końca, czy to mi się uda pokazać w tym materiale, ponieważ teraz nawet jak siedzę tutaj i patrzę się na ten zegarek, to odrobinę on inaczej wygląda w tym całym oświetleniu i tutaj w kamerze, w sensie w miejscu, gdzie teraz się patrzę, nie wiem, czy widać właśnie tą ziarnistość tej tarczy. Otóż to rozwiązanie jest naprawdę ciekawe, ponieważ jak go miałem w ciągu dnia, na nadgarstku sobie go nosiłem, żeby móc coś o nim powiedzieć oczywiście, to ta tarcza sprawiała wrażenie właśnie takiej chropowatej z delikatnym poblaskiem. Tutaj teraz jak się na to patrzę i przy tym świetle, które tutaj mam, Trochę się to gubi, nie widzę tego. To też się zastanawiam, czy wy będziecie to widzieć, jak będziecie to oglądać. Ale wierzcie mi, że w świetle dnia, w świetle słonecznym, ta tarcza ma takie, daje wrażenie właśnie, jakby była chropowata, z taką delikatnym, metalicznym poblaskiem. No, są osoby, które pewnie mogłyby powiedzieć, że brokat, ale właśnie nie. To nie jest ten typ poblasku, to nie jest brokat, tylko to jest takie, to jest to ciekawa tarcza na pewno. Dobrze, co mamy dalej? Dalej mamy właśnie kopertę. Koperta jest w całości wypolerowana, zarówno właśnie tutaj luneta dookoła szkła, jak i sama właśnie koperta. Jest tu bardzo ciekawe, są uszy. One są, może tego też nie widać, albo nie robi to takiego wrażenia właśnie w kamerze, bo teraz też patrzę się w tą kamerę, ale uszy są bardzo mocno skierowane w dół, co powoduje, że ten zegarek bardzo fajnie leży na ręce. Otóż jak go się zakłada, to on bardzo dobrze opatula, można powiedzieć, nadgarstek. Także jest to wielki plus. Także tak. Jeśli chodzi o kopertę, to mamy też dekiel. Dekiel jest przeszklony, tak jak widzicie, i jest zakręcany. Pod deklem właśnie można zobaczyć mechanizm, który jest w środku, czyli jest to mechanizm na ciągu automatycznym Sellita 261-1 i jest to bardzo, bardzo porządny mechanizm. Tutaj mamy wahnik, który właśnie jest kluczem całego, można powiedzieć, tego mechanizmu. Jest on bardzo ładnie ozdobiony, są tu pasy genewskie, bardzo ładne szczotkowanie na końcu tego mechanizmu i jest ten napis Atlantic. Są tu jeszcze z takich, można powiedzieć, ozdób dwie niebieszczone śrubki. Tak, wodoszczelność tego zegarka to 50 metrów. Koronka nie jest zakręcana, ale jeszcze tylko wspomnę a propos mechanizmu, że ten mechanizm ma właśnie opcję ręcznego dokręcenia, czyli oprócz tego wahnika, który tam pracuje, jest jeszcze możliwość właśnie nakręcenia zegarka koronką i posiada stop sekundę, czyli jak odciągniemy koronkę do samego końca, to sekundnik się zatrzymuje. Jak już jesteśmy przy koronce, to też powiem, że jest ona sygnowana właśnie logiem Atlantika, czyli właśnie tym cyrklem z kotwicą. No to teraz przejdźmy do paska. Otóż pasek, no jest bardzo fajny. To jest skórzany czarny pasek z czarnym przeszyciem. Nie lubię białego przeszycia, to też ten akurat mi się bardzo podoba. Jest on bardzo solidny, ze zapięciem motylkowym. To jest to takie zapięcie, gdzie montujecie Można by rzec na stałe to zapięcie do paska z tej strony i tutaj po prostu sobie wybieracie odległość, na którym ma być to na stałe wprowadzone, w którą dziurkę, tak jak widzicie, ja gdzieś tutaj sobie zapinałem. I jest jeszcze pasek na szybkich teleskopach, czyli właśnie mamy tutaj to szybkie zwolnienie, ale ten zegarek przychodzi jeszcze z jeszcze jednym paskiem, który ma, no właśnie, <laughs> i teraz tak, tu jak się patrzę w kamerę, to to wygląda, jakby to było przeszycie zielone. Jak się patrzy na ten pasek, ja twarzą swoją tutaj, to to wygląda jak szare przeszycie, no ale mniejsza z tym. Jest w takim normalnym oświetleniu, to wygląda jak szare przeszycie i ten pasek właśnie posiada taką klasyczną klamrę, też z logiem właśnie Atlantika. Obydwa te paski są niesamowicie wygodne, to trzeba im przyznać. Nie wiem jak na dłuższą metę, w sensie jak długo te paski wytrzymają, ale no na pewno bardzo przyjemnie się je nosi. Dobrze, to teraz Wam jeszcze pokażę, bo wydaje mi się, że już chyba wszystko poruszyłem, jeśli chodzi o omówienie tego zegarka. To Wam pokażę, jak ten zegarek prezentuje się na moim nadgarstku. Przypomnę tylko, że mój nadgarstek w obwodzie ma 19,5 cm. Nie powiedziałem nigdzie do tej pory, ile ten zegarek kosztuje. Otóż można go kupić za 4245 zł. Każdą w sumie z wersji kolorystycznych. Zegarek przychodzi w takim drewnianym pudełku. Mam nadzieję, że Wam jakoś to w miarę ładnie jestem w stanie pokazać. Proszę, proszę bardzo. Tak, i dostajemy jeszcze dodatkowy pasek, także to jest bardzo, bardzo miłe. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten zegarek przypadnie Wam do gustu. Jeszcze przed nami jedna nowość. I cóż, widzimy się za jakiś czas. Dziękuję bardzo, bądźcie pozdrowieni. Daszbur.